No, witam Was serdecznie. No właśnie chciałam opowiedzieć Wam o moim króliku. To była Penelopka. To był czas około siedmiu lat temu. Moja Penelopka to była taka moja kompanka. Moja kochana Penelopka żyła ze mną podczas kiedy mieszkałam w Anglii. Czasami były przeprowadzki, ona przeprowadzała się razem ze mną. To było przeukochane i bardzo mądre zwierzątko. Tam, gdzie mieszkałam, był ogród, ona hasała tam. Także byłam cała też szczęśliwa, że mogła być na ty z naturą. Tam w Anglii, jak ktoś się orientuje, często chodzą lisy. No i ona bardzo nadsłuchiwała, ona była bardzo taka ostrożna, taka czujna, ale za to były tam drzewka i przylatywały przeróżne ptaszki, gołąbki, przeróżne. I bardzo lubiła wsłuchiwać się w ich śpiew. Okazywałam jej bardzo dużo miłości, bo ja w ogóle bardzo kocham zwierzęta. Tutaj akurat jest zdjęcie, jak kąpałam jej futerko, bo tam się troszkę <laughs> wypaskudziła po deszczu akurat w trawie. No i jest tutaj w ręczniczku i tak ją tuliłam do siebie. A tak nie za bardzo ją brałam bez ręcznika czy bez kocyka, bo ona potrafiła nawet tak ukąsać. No po prostu ona zabrana została od ludzi i była taka troszeczkę nieufna, ale mi to nie przeszkadzało. Zawsze rano, kiedy się budziłam, ona już patrzyła w klatce, a miałam takie miejsce zrobione dla niej, że klatka była praktycznie cały czas otwarta i odgrodziłam jej właśnie miejsce takie w pokoju. Pokój był dość duży. No i przyniosłam jej tam taki korzeń. Tak zrobiłam jej troszeczkę takiej namiastkę takiej naturalności.
że miała, czuła po prostu takie zapachy z zewnątrz też i w domku. I zawsze żeśmy jadły razem śniadanko. Jak wstawałam, to zawsze mówię: o Penelopko, teraz będziemy jeść śniadanko. To jej dałam, a potem sama siadałam do stołu i jadłam razem z nią, a ona się mi przyglądała, a ja jej. No i przyszedł y, pewien dzień, ten taki najsmutniejszy, że Penelopka odeszła. Y, ona żyła około dziewięciu lat. Ona była y, wzięta już jako dorosły królik. Tak przypuszczalnie ona miała około dziewięciu lat. Y, no i bidulka moja kochana odeszła. Y, ja będąc w Anglii zawsze jej mówiłam, że jeżeli zjadę do Polski, to i tak ją zabiorę ze sobą. I posłuchajcie, ona została zakopana w ogródku tam, wśród drzewek, wśród śpiewu ptaków, wśród kwiatów tam rosnących. No i po dwóch, trzech dniach idę sobie z pracy, patrzę, mijam niedaleko właśnie domu, którego mieszkałam, mijam pub, patrzę i słuchajcie, leży pluszaczek o identycznych barwach jak Penelopka. Dosłownie spadła mi jak z nieba. Zabrałam ją z tych schodów koło pubu i to był dla mnie znak, że obiecałam jej, iż zjadę do Polski, to ją zabiorę. Nie wiem, to może była taka podzięka, że została zakopana w tym ogródku. Nie dożyła właśnie już tego, że jest ze mną tutaj do dziś, ale chociaż mam tego pluszaczka i to jest moja Penelopka. I właśnie Penelopka jest ze mną do dziś. <laughs> Moja kochana Penelopcia. Pozdrawiamy Was!